Że możemy wyciągnąć swoje ręce. I Duchu Święty, chcemy powiedzieć Tobie, że to jest Twój czas. Chcemy Cię zaprosić do tego czasu dzielenia słowem, też do czasu modlitwy o uzdrowienie. Dziękujemy Ci, że w nas żyje ten sam Duch, który wskrzesił Jezusa z martwych. W nas żyje ten sam Duch, który ma moc wskrzeszać umarłych, który ma moc uzdrawiać chorych, który ma moc czynić cuda i wspaniałe rzeczy pośród nas. I dziękujemy Ci, Duchu Święty, za to, że jesteś tu obecny, że chcesz czynić te wspaniałe rzeczy dzisiaj, tutaj w Gliwicach, w ten wieczór, w tym kościele. Prosimy Cię o to, Panie, w imieniu Jezusa. Amen. <clears throat> Amen. Dziękuję. Możemy usiąść? I chcę dzisiaj się podzielić nieco długim słowem z Wami. Jestem tutaj trzeci raz i to jest taki koniec naszego cyklu, który ze Stefanem gdzieś wymyśliliśmy. Więc to jest trzeci i ostatni raz, kiedy na razie widzimy się. I chciałbym dzisiaj podzielić się z Wami słowem, które myślę, że też takie potwierdzenie dostałem, kiedy ksiądz kończył Eucharystię, bo powiedział o tym, jak utrzymać łaskę, którą otrzymujemy od Boga. I dzisiaj chcę powiedzieć o tym, w jaki sposób utrzymać uzdrowienie. Mówimy często o tym, jak zostać uzdrowionym, mówimy często o tym, jakie są przeszkody w uzdrowieniu, różne tego typu rzeczy, ale z mojego doświadczenia zobaczyłem, że mało kto naucza o tym, jak utrzymać to, co Bóg ci daje, jak utrzymać łaskę, którą Bóg ci daje. Czy ktoś słyszał nauczanie na ten temat? Może pomachać ręką. Raz, dwa, trzy. Okej. 5 na 6. <laughs> Jest mniejszość. W każdym bądź razie, nawet dla tych, którzy to słyszeli, myślę, warto, żeby powtórzyć. Jak powstał ten temat i co się stało, że zacząłem na ten temat mówić, głosić. Jeżdżę po wielu miejscach w Polsce od tego czasu, kiedy widzieliśmy się miesiąc temu też, wiele set kilometrów przebyliśmy, żeby głosić Słowo Boże i Pan Bóg uzdrawia na każdym miejscu, gdzie jeździmy. Widzimy różne świadectwa. Bardzo często <clears throat> jeżdżę na Litwę, głosząc Słowo Boże i tam wracam bardzo często. I wiecie, kiedy wraca się w to samo miejsce, w którym się głosi, możesz sprawdzić, bardzo łatwo jest zweryfikować to, co Pan Bóg robi.
I my na Litwie, to jest niesamowite, jak jeździmy i widzimy, że cuda i rzeczy, które się dzieją, są rzeczami trwałymi. Widzieliśmy ostatnio, bo byłem tydzień temu na Litwie znowu, widzieliśmy, jak wady wzroku, które w jednej chwili były uzdrawiane, ludzie ściągali okulary i widzieli. Była jedna pani, która miała bardzo dużą wadę wzroku, nie powiem wam ile, bo już nie pamiętam, ale zdjęła okulary i zaczęła widzieć pierwszy raz na jedno oko do końca jakby pomieszczenia. Widziała wszystko bardzo wyraźnie, bardzo klarownie. Wróciliśmy teraz po kilku miesiącach, ona cały czas widzi w ten sam sposób. Była pani, która miała 11 operowanych gwoździ w bark cały czas, po półtora roku ten bark jest sprawny. Widzimy, jak uzdrowienia, które Bóg czyni, Bóg działa, są trwałe. Ale temat powstał dlatego, bo też zobaczyliśmy, że jest pewien odsetek osób, które nawet jeżeli otrzymały uzdrowienie, jeśli doświadczyły uzdrowienia, działy się pewne rzeczy, które Bóg uczynił, nie wiadomo czemu za miesiąc, półtora ból próbuje wracać, ta dysfunkcja próbuje wracać. I ja zacząłem pytać: Boże, dlaczego to się dzieje? Tak jak mówię wam, to jest jakiś odsetek, to jest jakiś ułamek, ale jest. I stąd powstało to nauczanie, jak utrzymać uzdrowienie, jak utrzymać to, co Bóg daje Tobie dzisiaj, jak utrzymać to, co Bóg robi dla Ciebie. Myślę w kontekście uzdrowienia, ale wierzę w to, że to jest też na kilku innych płaszczyznach. Chciałbym, żebyśmy <clears throat> przeczytali sobie fragment z Mateusza 4 rozdziału, gdzie Jezus mówi do uczniów przypowieść. To jest przypowieść o siewcy, 4 rozdział, pierwszy werset. Ale nie przeczytamy sobie przypowieści o siewcy, ale przeczytamy wyjaśnienie przypowieści o siewcy, żeby już nie przedłużać, nie mamy bardzo dużo czasu. Także przeczytamy to, jak Jezus tłumaczy przypowieść, którą chwilę wcześniej sam powiedział. Posłuchajcie. Siewcą jest ten, który sieje słowo. A oto są ci posłani na drodze, posiani na drodze. U nich się sieje słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo zasiane w nich. Podobnie na miejscach skalistych posiani są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To są ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. W końcu na ziemię żyzną zostają posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny.
Bardzo znana przypowieść, przypowieść o siewcy. Moje pierwsze pytanie, które mam do was, co jest ziarnem? Słowo Boże. Zobaczcie, że Jezus mówi o siewcy. Mówi o sobie, mówi o ludziach, którzy głoszą Słowo Boże. Oto siewca idzie siać. Więc siejemy Słowo. W duchowej rzeczywistości tak to wygląda. Rzucamy Słowo i to Słowo pada na różne gleby. To Słowo pada na różne miejsca, na różne przestrzenie i różne rzeczy z tym Słowem się dzieją, z tym ziarnem. Ale kluczową rzeczą jest to, że ziarnem jest Słowo Boże. I w Psalmie 107, w 20 wersecie jest taki fragment, że Bóg posłał swoje Słowo, a to Słowo uzdrowiło tych, którzy potrzebowali uzdrowienia. Jest napisane dosłownie, posłał swe Słowo i uzdrowił ich. Księga Mądrości, 16 rozdział, 12-13 werset mówi: nie zioła ich uzdrowiły, ani nie okłady, lecz Słowo Twoje, Panie, które leczy wszystko, bo Ty masz władzę nad życiem i śmiercią. Zobaczcie, że to są dwa fragmenty ze Słowa Bożego, które mówią o tym, że Bóg posyła swoje Słowo i to Słowo uzdrawia. Byłem na Litwie, opowiadałem wam tą chyba historię, kiedy podczas nauczania w radiu miałem słowo poznania, że Bóg uzdrawia dziąsła i kobieta, która była w domu, miała córkę we Francji i ta kobieta we Francji została uzdrowiona przez to, że usłyszała słowo poznania, że Bóg uzdrawia dziąsła. I zobaczcie, to jest przykład na to, że Bóg posyła słowo i to słowo uzdrawia. Nie człowiek, nie kaznodzieja, nie ksiądz, nie biskup, nie papież, nikt z nas. To słowo, które jest zasiane. I to jest nieodzowne od głoszenia Ewangelii, od początków świata, od początków głoszenia słowa. Zawsze, kiedy było głoszone słowo, Bóg uzdrawiał. Dlaczego? Bo ziarno, które padało na glebę, uzdrawiało. I ktoś kiedyś podliczył, że 2/3 cudów i 2/3 uzdrowień, które Jezus uczynił, które są spisane w Biblii, nie zadziały się przez nałożenie rąk. Nie zadziały się przez to, że Jezus robił <clears throat> różne dziwne rzeczy typu, bo tak było w Ewangelii, napluł na piasek, zrobił błotko, robił różne dziwne rzeczy. 2/3 uzdrowień dokonały się przez Słowo. To jest bardzo ciekawa rzecz. 2/3 uzdrowień i momentów, kiedy Jezus wyrzucał złe duchy, to dokonywało się przez Słowo. Jezus powiedział i duchy wychodziły. Jezus powiedział Słowo i choroby odchodziły.
I to jest bardzo ważne, żebyśmy to zrozumieli w kontekście tego, co Bóg robi dzisiaj. I pytanie, które chcę wam dzisiaj zadać. Co dzieje się ze Słowem, które Bóg daje nam przez głosicieli Jego Słowa? Co dzieje się z tym ziarnem? I o tym uczy nas ta przypowieść. Czytamy też w Jana 10 rozdziale i 10 wersecie, że diabeł przyszedł po co? Diabeł ma trzy zadania: by kraść, zabijać i niszczyć. I pierwsza rzecz, o której tutaj chcę wam powiedzieć, że diabeł przyszedł, by kraść. Co chce wykraść? Chce wykraść słowo. I to jest bardziej niż pewne, że kiedy wrócisz do domu, diabeł będzie chciał wykraść to, co zostało ci zasiane. Diabeł będzie chciał wykraść ci to wszystko, co Bóg ci da. To mówi Słowo Boże, to jest pewne. I teraz zobaczcie, w jaki sposób ta przypowieść daje nam odpowiedzi i wskazówki na to pytanie, w jaki sposób diabeł próbuje wykraść to, co robi Pan. 16 werset mówi: podobnie na miejscach skalistych posiani są ci, którzy gdy słyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Biblia mówi o takim rodzaju gleby, czyli o takiej osobie, o takim człowieku, który przyjmuje słowo z radością. To znaczy, przypuśćmy, Bóg cię uzdrawia, Bóg czyni cud. Przychodzisz na spotkanie, przychodzisz na takie nabożeństwo, na mszę z modlitwą o uzdrowienie, cokolwiek. Bóg cię uzdrawia, przyjmujesz to z radością, mówisz: chwała Bogu, mogę się ruszać, mogę zrobić coś, czego nie mogłem. Widzę, a nie widziałem, słyszę, a nie słyszałem. Różne rzeczy się dzieją, przyjmujesz to z radością, ale jest coś w tej glebie, co jest podatnym gruntem na to, żeby diabeł mógł kraść. Czytamy: nie mają w sobie korzenia, są niestali. Trzy rzeczy, które ten fragment wymienia. Brak zakorzenienia, niestałość i załamanie. To gleba i grunt, na którym diabeł wykrada to, co zrobił Bóg. Przychodzisz ze spotkania, czujesz, że Bóg cię uzdrowił, czujesz, że Bóg coś zrobił. I przychodzi prześladowanie i ucisk z powodu słowa. Co to znaczy? Wracasz do domu i ludzie mówią w twoim domu, z twojej rodziny, nic się nie wydarzyło. Przecież nic się nie stało. Przecież ty sobie wmówiłeś to do głowy. Wcisnęli ci kit na spotkanie.
Zaczynają podważać to, co zrobił Bóg. Zaczynają siać wątpliwość w twoje serce. Zaczynają wsiewać i podważać to, że Bóg albo tego nie zrobił, albo ci się wydaje. To były tylko emocje. To jest jakaś manipulacja. I w sercu takiej osoby, która jest taką glebą, zaczyna pojawiać się wątpliwość. I to jest otwarta brama na to, żeby diabeł wyciągał rękę i wykradał ziarno, a ziarnem jest uzdrowienie. Zobaczcie, że przychodzi moment, w którym diabeł chce ukraść ci to, co Bóg wsiał, to, co ty przyjąłeś. I zawsze jest bitwa, zawsze jest walka o to słowo. I kiedy przestudiujemy sobie też <clears throat> Ewangelię, to widzimy, że choroby mogą też mieć podłoże demoniczne. Co to znaczy? Jezus, kiedy posługiwał, w niektórych miejscach w Ewangelii możemy przeczytać, że On wyrzucił złego ducha i człowiek był uzdrowiony. To znaczy, że za niektórymi chorobami stoją złe duchy. I w momencie, kiedy my się tu modlimy i kiedy ja też jeżdżę po wielu miejscach, widzę wiele uwolnień, których konsekwencją jest uzdrowienie. Mówiliśmy o tym sobie dzisiaj, kiedy tutaj zespołem, który będzie kładł na was ręce później, dzieliliśmy się swoim doświadczeniem i mówiłem wiele razy, że czasem modlisz się, żeby ból odszedł w imieniu Jezusa, ból nie odchodzi. A okazuje się, że trzeba powiedzieć i zwrócić się z modlitwą o uwolnienie też do Boga i zwrócić się też do tego ducha choroby i powiedzieć, żeby w imieniu Jezusa odszedł duch choroby. I wtedy choroby odchodzą, bóle odchodzą, bo za tym stoi duch, a nie stoi za tym po prostu fizyczny ból. Fizyczny ból jest konsekwencją czegoś duchowego w tym przypadku. Bywają takie momenty, bywają takie sytuacje. Nie mówię, że to jest całość. Czasem cię boli, bo cię boli, ale czasem za tym stoi duch. I my musimy to wiedzieć, bo Jezus też uczył o tym w Ewangelii Łukasza 11 rozdziale i powiedział tak: gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym, przyozdobionym. Wtedy idzie, bierze 7 innych duchów złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I stan późniejszy tego człowieka staje się gorszy od poprzedniego. Co mówi nam to słowo? To nawet nie jest przypowieść, to jest po prostu nauczanie Jezusa, bezpośrednie nauczanie Jezusa do nas. Jezus mówi, że ty i ja jesteśmy domem, duchowym domem. I chcę ci powiedzieć, że od ciebie zależy, czym ten dom będzie wypełniony.
Kiedy zły duch, przypuśćmy duch, który sprawiał chorobę w tobie, który powodował tą chorobę w tobie, opuszcza cię, czujesz się zdrowy, wiedz, bo ta Ewangelia uczy nas tego, to słowo uczy nas, że ten duch lubi wracać. I on wróci na pewno, ale od tego, czy będziesz wypełniony Bogiem, czy będziesz pusty, zależy, czy to wróci, czy nie wróci. Ok? Od tego, czy będziesz wypełniony Duchem Świętym, czy zostawisz mu puste miejsce, zależy, czy to wróci, czy nie wróci. To jest tak samo jak w fizycznym świecie, jak w takiej naszej szarej codzienności z normalnymi złodziejami. Wyobraźcie sobie, że jest piękny dom z pięknym ogrodem, taki dom, jaki wszyscy chcieliby mieć, przyozdobiony, ale w środku nikogo nie ma. I złodziej, który przejeżdża, widzi brama otwarta, światło się nie świeci, a dom jest piękny. Więc za jakiś czas wraca, jeden raz wraca, mówi, nic się nie kręci, drugi raz wraca, nikogo tam nie ma, więc za trzecim razem przychodzi i kradnie wszystko, co jest w środku. Ale kiedy ten sam dom, świeci się w nim światło, brama jest zamknięta, pies jest wypuszczony. I złodziej przyjeżdża pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz. On nie może wejść i ukraść, bo dom jest pełny, dom jest pusty. Dom jest zapełniony Bogiem. Jeśli mówimy o tym, co się dzieje w duchowej rzeczywistości. I chcę, żebyście jakby ten obraz mieli dzisiaj. Czy jesteś domem, który jest pusty, czy jesteś domem, który jest zapełniony, wypełniony Bogiem. I zobaczcie, że w duchowej rzeczywistości nie ma czegoś takiego jak próżnia. Ewangelia jest bardzo radykalna, Słowo Boże jest bardzo radykalne. Albo jesteś z Bogiem, albo jesteś przeciwko. Albo jesteś wypełniony Bogiem, albo jesteś wypełniony czymś innym. Albo jesteś w Królestwie Bożym, albo jesteś w Królestwie ciemności. I to robi naprawdę kolosalną różnicę, wielką różnicę. I duchowy świat widzi, czym jesteś wypełniony. I to jest niesamowite, że kiedy wierzymy w Jezusa, Jego krew nas obmywa, jesteśmy strzeżeni i bronieni. W duchowej rzeczywistości diabeł nie ma prawa cię dotknąć, on tylko może cię straszyć. Ale kiedy idziesz sobie sam przez życie, Jezus nie jest twoim Panem, diabeł może przyjść i robić, co tylko chce i nie kończy się na straszeniu. Dlatego my, chrześcijanie, mamy tą przewagę, że diabeł może nas tylko straszyć, a tak naprawdę my go straszymy. Bo mamy Ducha Jezusa w sobie i to my jesteśmy tymi, których diabeł się boi. On będzie próbował cię tylko oszukiwać, że on jest kimś więcej.
I Paweł, kończąc już to, co chcę wam powiedzieć, w liście do Efezjan, w 4 rozdziale, w 27 wersecie, mówi tak: nie dawajcie miejsca diabłu. W jaki sposób możesz dać miejsce diabłu? W jaki sposób możesz dać miejsce diabłu, tak aby on mógł przyjść i kraść, tak aby mógł przyjść i zabierać, aby mógł przyjść i niszczyć? Przez grzech i życie niezgodne ze Słowem Bożym. Kiedy żyjesz w sposób odwrotny od Ewangelii, kiedy żyjesz w sposób odwrotny od Słowa Bożego, możesz przyjść tutaj, zostać uzdrowiony. Możesz być uzdrowiony z jakiejś wielkiej choroby. I chwała Bogu za to. Bóg uzdrawia, bo cię kocha. Nie dlatego, że zapracowujesz sobie na to. Bóg uzdrawia, bo przelał swoją krew na krzyżu, abyś ty był uzdrowiony. To jest jedyny powód. On ciebie kocha, dlatego cię uzdrawia. Za darmo. I możesz zostać uzdrowiony tu za darmo, ale wrócić do starego życia. I twój dom jest pusty. I do twojego domu można wejść bez problemu. I potem dziwisz się, dlaczego jest gorzej, zamiast ma być lepiej. I potem ludzie się dziwią, dlaczego coś jest nietrwałe, dlaczego te rzeczy, które Bóg dał, zaczynają odchodzić. Ale to jest duchowa rzeczywistość. I wiecie, w jaki sposób diabeł chce nas oszukiwać? Przez to, że symptomy choroby mogą czasem wrócić. Święty Paweł używa w liście do Efezjan takiego zwrotu, że przyjdzie dzień zły i musimy się ostać. Zwalczywszy wszystko, musimy w tym dniu złym podjąć walkę. W jaki sposób? I chcę wam powiedzieć o czterech rzeczach, które możesz robić, kiedy wrócisz do domu i kiedy diabeł będzie próbował ci wmawiać przez symptomy, że coś będzie próbowało wracać. On jest ojcem kłamstwa, on będzie cię oszukiwał, że Bóg ci nie dał, że cię oszukali, że coś jest nie tak, jak mówili, że jest. Cztery narzędzia, które chcę wam zostawić i na tym skończymy. Po pierwsze, kiedy ból za jakiś czas próbuje do ciebie wrócić, połóż rękę w miejscu, w którym jest ten ból i powiedz: w imieniu Jezusa Chrystusa nakazuję temu bólowi odejść. Masz autorytet jako dziecko Boże, żeby modlić się w ten sposób. W imieniu Jezusa nakazuję temu bólowi odejść. Słyszałem świadectwo o człowieku, który miał potężny cud, 20 centymetrów krótszą nogę i na takiej dużej konferencji został uzdrowiony. Wszystko wróciło na miejsce. Potężna sprawa. Za półtora roku szedł sobie ulicą i nagle potężny ból. Przyszedł w to samo biodro i on wiedział, że to jest ten dzień zły, dzień walki, w którym diabeł próbuje mu to ukraść. I on powiedział, kiedy słuchałem tego świadectwa, on powiedział jedną rzecz, która w tym momencie sprawiła, że ta choroba nie wróciła.
On powiedział: diable, zabraniam ci kraść to, co Bóg wywalczył dla mnie na krzyżu. W imieniu Jezusa odejdź. I nagle ból zniknął. I nigdy więcej nie powrócił. To jest to, co możesz robić jako dziecko Boże, żeby przeciwstawić się w dniu złym. Po trzecie, ogłaszasz Słowo Boże. Mówisz: Jezu, w Twoich ranach jest moje zdrowie. Ogłaszam uzdrowienie nad tą częścią ciała, która mnie boli. I po czwarte, nawet jeśli Bóg Cię uzdrowi w 100%, Bóg uzdrawia w 100%, to wiedz, że można nawet popsuć samochód z salonu. Musisz dbać o siebie. Musisz dobrze jeść. To ludzie mówią, to jest takie nieduchowe. Ale wysypiać się, jeść dobrze, dbać o siebie. Bo Bóg ci dał też fizyczną świątynię. Więc dbaj o siebie, używaj tych duchowych narzędzi, a nie zostanie ci to wykradzione. Amen.